Czy mężczyzna za Tobą tęsknię? Zobaczymy, w jakich ty dzisiaj jesteś energiach. Oj, ty bardzo w złych energiach. Przechodzisz transformację, ale transformacja twoja przez ból. Albo u ciebie mm, coś musi skończyć się i ty przez swój strach rozumiesz, że ty musisz iść dalej. Możliwe, uczysz się czegoś nowego, chcesz wejść w swoją... Aha, ty tutaj rozwijasz się. Wygląda tak, że to stare swoje, tak jakby przeszłość, ty przechodzisz swój etap w życiu inny. I na dany moment możesz jeszcze odczuwać taki ból, smutek, przeżywasz, ale ty uczysz się, ty rozwijasz się, możliwe, ty uczysz się czegoś nowego, ale jak nie uczysz się, to ty idziesz do tego, żeby czegoś nowego i wchodzisz w to, że finansową stabilność swoją, albo gdzie będziesz mieć kontakt z kimś, gdzie tobie pomogą, żeby coś nowego nauczyć się, żeby ty mogła stać się finansowo, tak jakby więcej zarabiać, bo tutaj ty wchodzisz w damę Karo. W damę Karo to kobieta, która stabilna finansowo, możliwe, niezależna. I to naprawdę, ty czegoś takiego uczysz się, możliwe, ty po prostu męczysz się, gdzieś tam masz swoją transformację, przechodzisz przez ból, ale dlatego, że ty idziesz teraz w dobrym kierunku, gdzie po prostu idziesz w swoją finansową stabilność, albo czekasz na jakiś szans, gdzie ty odwidzisz, że to twój szans. Ja nie widzę tutaj, um, tutaj albo szans finansowy, albo szans na nową pracę, zmiany pracy, gdzieś ty przelamujesz siebie i idziesz w nowe, ale przez ból, przez ból, możliwy taki strach trochę bierze cię, ale ty idziesz. Tak, w nowe, w nowe idziesz, oj, tu mężczyzna idzie, może tobie mężczyzna pomoże w tym wszystkim. Może być mężczyzna też finansowo stabilny, nowy mężczyzna, nowy, bo to nowe znajomstwo. Mężczyzna, mężczyzna zakochany już, chce przyjechać do ciebie z prezentem, spotkać się z tobą. Ogo. Tu, tutaj mężczyzna pragnie cię, takiego spotkania, romantycznej randki i no pragnie cię. <laughs> Mężczyzna zazdrosny, może i nie pokazywać między wami teraz, wy w tych samych energiach, że jest taka jakaś problem tego spotkania, ale w tenże czas um, w chłodnych energiach jesteście, ale może dlatego, że jesteście jednakowy charakter macie, że ty możesz być i on mądry, chłodny, taki, że każdy pokazuje swój charakter i coś nie tak powiesz i ty i on. I um, uczucia możecie gdzieś tam ukrywać, nie jesteście otwarty tak na całość, żeby otworzyć swoje uczucia, nie ty, nie on. I, i to też. Ale to tak jakby nowe znajomstwo. Nowe znajomstwo. Dobra. Zobaczymy, czy mężczyzna tęskni. <laughs> Czy mężczyzna za tobą tęskni? Pomyśl o swoim mężczyźnie, o którym ty myślisz i chcesz wiedzieć o nim. Zobaczymy, czy mężczyzna za tobą tęskni. Mężczyzna może nie odzywać się, albo po prostu była jakaś e, sytuacja, e, gdzie mm, ktoś coś powiedział, ale ty jesteś w dobrych energiach, ty jesteś dama Karo mm, i ale w rozmowach czemuś między wami jest nieszczerość, jakby nie ma zaufania. Ty, mm, mężczyzna tak jakoś czemuś myśli, że jak on i coś powie o swoich uczuciach, ty jemu nie będziesz ufać już. Ty y, nauczyła się być damą y, tref. Y, Dama tref, ona mm, umie przyjmować uwagę mężczyzny, tak jakby uwagę, że który pokazują swoją miłość i ty i tak jakby przyjmujesz ją tylko, nie? Że ty nie będziesz od siebie aż tak nie wiadomo jak pokazywać. Ty wiesz, że ty podobasz się mężczyznom, ty znasz swoją cenność i um, on czemuś rozumie, że ty nauczyła się już ignorować i um, inaczej popatrzyłaś na tą sytuację z nim. Mhm. Tak, mężczyzna, czy ty, czy tęsknię za tobą mężczyzna? To, że na pewno um, on rozumie, że chce tutaj, żeby jakaś była taka romantyczna e, randka, żeby i ty, i on byliście zadowoleni. Mężczyzna um, myśli o tym, żeby to było takie spotkanie, gdzie nie dużo ludzi, gdzie um, gdzieś wyjechać. On pokazuje, że ja by chciałby gdzieś wyjechać z tobą, ale żeby ta droga była na tyle przyjemna, na tyle miła, że on by pokazał tam od swoje uczucia, otworzył się tobie. Tęsknię, bardzo tęsknię. Tęsknię za rozmową, za flirtem z tobą. Tęsknię za tym, że ty pokazałeś jemu, że on mężczyzna, z którym ty widzisz taką stabilność, czy mężczyzna, który przyciąga cię, mężczyzna, którym taka... Ty zobaczyłaś od tego mężczyzny jego duszę. Ty go odczuwasz i on intuitywno, ty mm, rozumiesz jego, tą wrażliwość, którą on ma w środku. Ty, może on pokazywać siebie, że on taki po królu tref, że on może pokazywać siebie, że on podoba się kobietom, że za nim kobiety tak jakby flirtują z nim, pokazują swoją miłość. A tu wygląda na, na to wszystko, że on pokaże swoje te uczucia, pokaże, chociaż mm, on rozumie, że, um, że on z innymi dziewczynami był całkiem innym, a z tobą on rozumie, że on ma te uczucia, że on otworzył swoją duszę, on duchownie zaczął rozwijać się, on duchownie, duchowo, duchowo, już wiem, duchowo rozwijać się. I on tak pokazał, że on zrozumiał, że on chce związku, że tylko z tobą on to widzi, że on mógłby mieć związek, ale związek stabilny taki związek, nie taki, który gdzie mieszkają razem, gdzie spędzają razem czas, cały czas. I on rozumie, że od mm, na tyle to wszystko między wami związane, że on zrozumiał sam w sobie, tak jakby w duszy swojej, poczuł jednak, że on już jest gotowy dla związku, stabilnego związku. On e, chce szansę od ciebie, chce zmian. On rozumie, że ty jesteś zła, że ty jesteś zła na niego, obrażona.
Wygląda na to, że mężczyzna, tu jaka by nie była między wami sytuacja ciężka, on mówi, że on będzie czekał. On będzie czekał, ale to nie teraz, bo mężczyzna ma uczucia, ale te uczucia teraz tak jakby e, daje ból taki między wami. Jakby idą zmiany, ale on rozumie, że te zmiany będą przez ból jakiś, przez e, problemy jakieś, że to, żeby być razem, e, to naprawdę trzeba e, te zmiany zrobić i, i trzeba będzie czekać na ten związek i czekać na to, żeby pokazać swoje uczucia. Ale mężczyzna bardzo tęskni. Jaka by między wami nie była sytuacja tutaj ciężka, ale tutaj zmiany, ale zmiany mogą być trochę bolesne, jak i dla jednej strony, tak i dla drugiej. Po prostu, bo tam idzie taki całkowicie zmiana życia i u ciebie, i u niego idą takie, że zmiany na sto osiemdziesiąt stopni w życiu. To naprawdę i to nie będzie tak prosto, ale mężczyzna jakby chce na to czekać i chce o to zawalczyć. Dlatego, że on teraz zrozumiał, że on tęskni, że ty otworzyła jego duszę i on zrozumiał, że te uczucia, że on jednak już chce mieć rodzinę.